Rytuał spadających gwiazd. dwudziestego siódmego czerwca. W nocy z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego czerwca będziemy świadkami deszczu czerwcowych butydów, czyli festiwalu spadających gwiazd. Czerwcowe butydy to rój meteorów z radiantem w gwiazdozbiorze Wolarza. Ten rój związany jest z kometą siedem P Pons-Winnecke. Z tej okazji w nocy z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego czerwca odprawię rytuał, w którym wykorzystam magię spadających gwiazd. Czy można sobie wyobrazić lepszy czas dla spełnienia się Twojego marzenia? Pomyśl życzenie i niech działa magia! Mam na swoim koncie już dziesiątki tysięcy udokumentowanych przypadków pomocy moją magią. Dołącz do tego grona i ty! Daj sobie pomóc! W przypadku zainteresowania zapraszam do napisania wiadomości prywatnej. Zapisy do dwudziestego siódmego czerwca, G godzina dwudziesta pierwsza czasu polskiego. Wróżbita Łukasz Wencka.